Tak, ona jest. Ona leży na ulicy i kwiczy. Zobaczcie. Dzień dobry. Przepraszam, czy to firma 230 V? Bo ja przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną.
Tak, ale dlaczego pan stoi tyłem?
Bo chciałem się pokazać z jak najlepszej strony.
Rzeczywiście, tyłem lepiej.
W ogóle was nie widać. <laughs> Nie widać was.
Mama, będę w telewizji, to ja mówię, twój syn.
To Błażej przeszedł. Nie widać go, ale przeszedł. Błażej, chodź, tu musimy porozmawiać.
Że go nie widać, tam też nie widać.
Twoi rodzice byli czarni?
Moi tak. Mama była murzynką, a tata był murzynem.
Tata wysadził go przed szkołą.
W tym, w Al Jazeera.
Al Jazeera.
W Al Jazeera mnie wysadził i no i nie poszło.
A pan co tutaj robi?
Ja tu zamiatam, tylko się przebraliśmy.
Nie, ale to pani jest... Aha, przebraliście się.
Nie zabierać chleba.
W takim razie co pani robi? Pani miksuje muzykę?
Tak. Gzi, gzi, gzi.
A nigdy nie widziałam syna.
Tak, to jest poważna sprawa. A dzisiaj kim pani jest?
Jestem operową diwą. Disco diva.
Zbliżenie na buty. Te czarne lakierki z czerwonym spodem, rozumiem.
Tak.
A spód?
Labutę.
Okej, spoko.
To
Pani profesor, co dzisiaj pani zaproponuje widowni?
Disco polo.
Disco polo. Okej.
To ja zdejmę i jeszcze raz nie proszę, dobra?
Dobra, spoko. Ja mogę? Co się w ogóle z wami, dziewczyny, dzieje?
A jak to się zdejmuje?
Fryzura się tworzy. Teraz ty się obkręcasz dookoła. Ja to widziałam na Facebooku. Trzeba się tak obkręcić i wtedy już powstaje taki kok.
Aha. Przecież. Właśnie tak chciałam. Zrób taką grzywką? No. Dawaj. Ja cię nie Dominiką. Ty, a jej zrobię wstążkę. Masz. Są
Fajnie, fajnie.
Musisz, taka kocica będziesz.
No. Na scenie to fajnie, bo się błyszczy, świeci, no. Się światło.